Hej, witam was serdecznie z tej strony BlackRedo, a to jest Fallout Shelter. Witam was serdecznie w nowej krypcie. Niestety tamta krypta niechcący została usunięta, chociaż można powiedzieć niechcący, znaczy na szczęście, ponieważ ta krypta, którą stworzyłem od podstaw, troszeczkę już utworzyłem, można powiedzieć już podstawy, jak tu utworzyłem, już jest o wiele lepsza. Mamy trzy nuke coale, co dają nam troszeczkę lepszy, można powiedzieć, status. Mamy 1279, udało mi się uzbierać. No i na razie, jak na razie żyje się naszym mieszkańcom krypty. Zbytnio się na razie nic nie dzieje. No i jakoś zobaczymy na razie, co będzie. Na razie mamy dwojga dzieci, znaczy dwóch dzieciaków narobionych. Trzecie można powiedzieć, że jest w drodze. I wyślijmy na razie <clears throat> naszego, może nazwiemy go poszukiwacz. Naszego poszukiwacza na pustkowia. Na razie nic nie możemy dać mu, bo nic nie mamy. Trudno się mówi. No, niech idzie na pustkowia i jeszcze może wyślijmy jedną osobę. Tylko kurczę, nie wiem, może gdzieś tu miałem taką... Może Amandę Robinson. No, akurat Robinson. <laughs> Wyślimy ją na przygodę, tylko może coś, może jakoś ma kostium nowy jakiś, chyba raczej nie ma. Więc tylko jeszcze zobaczę, nie ma tak zbytnio siły, więc nic się nie stanie. Amando Robinson, wyruszasz na poszukiwanie zasobów. A my tutaj <clears throat> mamy, o, nie zauważyłem, że mamy jakiś nowy budynek. No i mamy, aha, czyli Science Lab, czyli będziemy tu rady produkować. A, mamy Science Lab i Medibay. Nie zobaczyłem tego. No dobrze, czyli najbardziej przydałby się Medibay. I gdzie tu... Może nie, stop. Zrobimy jakąś nową windę. Teraz tutaj, chociaż z drugiej strony może ulepszymy te żarcie i wodę, żeby później się już nie męczyć z tym. Okej, jeszcze woda.
I ulepszymy je. Raz nie, tylko ulepszymy je. Okej. Tylko co? Tu byśmy zrobili może tego meda z labem. Chociaż dobrze, potem jak to jest dwa razy med i dwa razy lab i przydzielimy to window. No dobra, nawet dobry pomysł. Chociaż z drugiej strony nie wiem. Zobaczymy, na razie zróbmy to, jak mówiłem. Przyda nam się bardziej stimpaki. Dobra. A, i udało mi się wydropić z kart <clears throat> Mister Rączkę. Pana Rączkę. Dobra, a teraz by się przydał nam jakiś naukowiec, tylko to jest to tutaj dobrym naukowcem. Boże, specjalny intelekt, co to? Susan Millers. Dobra, skąd ona? Stąd. Dobrze, bierzmy na razie panią Susan. Niech idzie tu. I kogoś byśmy wrzucili na elektrownię, ale tutaj zbytnio nie ma zbytnio osoby. Niech będzie nasz Johnson Adams <clears throat> Johnson Anderson. John Anderson. Na razie tymczasowo idziesz na siłkę. Bo siłkę. Do elektrowni. Pomożesz tam. Bo tu mają dwójka i piątka, więc niezbyt oni są na dobrym tropie. Czyli można powiedzieć, mamy 9 tutaj siły. To za ile będzie? Za 11. Możemy zrobić rush? Możemy, ale boję się troszeczkę, że może się nie udać. Ktoś jest tutaj z bronią? Nie. Kurczę, mamy zbyt mało broni. Do tego... O, super. Co tu się... A nie, znowu. Kurczę. Kto ma broń tutaj? Ty masz broń, dobra. Ej, chodź tutaj, tak, chodź tu. Pomożesz. Ty masz broń? Nie. Ty masz broń, to idź pomóż szybko. Biegnij, pomóż. No i chyba tyle. Jak ktoś jeszcze ma broń tutaj u was? Ty masz broń, to biegnij też pomóż. Żeby się nie te stworki nie rozprzestrzeniały.
Czyli tutaj i tutaj są bronie, okej. Tutaj jeden broń, a tu dwa. Dlaczego? No zabicie go wreszcie, no. Okej. Kurczę, wszyscy prawie ranni. I to bardzo. Nasza najlepsza wodonosi... Nie wiem, jak to nazwać. Herdol. Pani od wody, można powiedzieć. Nie wiem, jak to by to nazwać poprawnie. O, woda. Kto tam jeszcze jest zbytnio ranny? Tutaj mamy Jeremy Walker. O, powinien on iść, ale dobra, nasz poszukiwacz już go tam ma. Troszeczkę ludzie są ranni, ale może później już doznają dobroci i życie im się zregeneruje. Już sam już plecę jakieś głupoty. No dobra. Może by się udało to jednak rasza zrobić. Zobaczymy. Udało się. O! Udało się dobrze. <clears throat> Marek ma nowy poziom. Zobaczmy, co tam u naszego poszukiwacza i Robinsona. Pani Robinson, znaczy. Co tu mamy? Zdobył 25 kapsli. Spotkał Yaogaja, ale go zatłukł. I na razie nic ciekawego. A pani jest poszukiwacz? O, też 25. Ale uciekła. Spotkała Yaogaja i nie udało się jej niestety jednak go zabić. No i na razie nic ciekawego też.
Jaką właściwie mam misję? A, zbierać 3 śmiecie. Złomy. Sprzedać jeden ten outfit albo broń. I zapobiec dwóm katastrofom. No dobra. Może Rasza był, to może jakaś katastrofa by poszła. No, może przy jedzeniu. Nie, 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 nie. Chcę zraszować. No, udało się. To ciekawe. Dobra, może tutaj jakiś raz jeszcze zrobimy. Kurczę, też się udało. Boję się przy wodzie robić jednak. Bo tutaj nikt nie jest uzbrojony. Powiedzmy, dobra, dasz na razie broń. Oddaj ci bronię. Ty masz tu broń i ty też masz broń. I zaszujemy to. No też udało się. Czyli można powiedzieć na razie katastrofy żadnej nie uda mi się. Oddawaj broń. Z powrotem macie broń. No dobra, jak na razie nic się tak ciekawego nie dzieje. Kiedy dzieciaki dorosną? To ten za... Z brodą? Kurczę, dzieciak z brodą. Okej. James Anderson i Ashley dostali level. Muszę ich nazwać jakoś. Może wkrótce po ziemi pobawię się w nazwy. Jak na razie nic ciekawego. Jeszcze można powiedzieć dwie osoby i byśmy mieli już tego. Ten biuro nadzorcy. Co by się fajnie byłoby. Radio, później jest produkcja broni, siłownia. Nie, resztę już tam do ćwiczeń. Outfit. A, outfit też jest to fajne. Gym room. Fryzjer.
Nuclear ration. O, ciekawe rzeczy. Ale to kiedy dojdziemy, to będzie w ciul czasu jeszcze. A że nie... A że skrzyneczek mało, a i kupywać się raczej nie będę kupować. Bo jestem biednym studentem i szkoda mi pieniędzy. Troszkę. Teraz co to chodzi? Ciekawe, jak oni to robią. Chociaż nie, to chyba się tak wlewa i jakoś to robią, to nie wiem, zobacz, nie, <laughs> sam już nie wiem. Dobra, zobaczymy, co tam u naszych. Na razie zbyt nic nie uzbrojali, co mnie martwi. Ale i tak 11 minut, więc... Czyli jednego kretoszczura znalazł i go zatłukł kretoszczura, potem co? O, jakiegoś Raidersa. Znaczy Raider, tego bandytę jakiegoś spotkał i zatłukł. Znalazł jakiegoś 6 kapsli, potem co tam? Jaga. Myśli, że jest <laughs> że go zje, ale pewnie jak to zatłucze go? No, zatłukł. I no, ale dostał jeden obrażenia. Dobra, a nasza Robinson, co tam zdobyła 3 kapsle. Robale spotkała, ale też jak to udało się jej zatłuc ich. No i tak. Na razie nic ciekawego. O, robale się pojawiły. Idź pomóż, jak to przynajmniej jak to ten. Co, dwie bronie to nie jedna. Jeszcze jedna osoba, ten, jeszcze jeden. Ciekawe, jak nie wiem, jak oglądanie, jak zabijamy Radroache. Ale mamy te, za to udało się jak zabiliśmy te... Wróć. Udało się wypełnić misję z katastrofami, co nam dało 200 kapsli. I zobaczymy następne. Co to mamy? A, 4 Russian, okej.
Mówicie 4 razy, no to... Trochę się cykam. Bo 41, a ty masz coś? Kurczę, na razie nic. Nie mogę. Teraz, a macie może... Udało wam się coś znaleźć takiego? Nie, raczej nie. Bo te złom by jakby zdobyli dwa razy jakoś tam rękawicy czy coś byśmy mieli zrobione już to. Co oni tam dali 200 kapsli. Dobra, czyli... Mamy teraz też do zrobienia magazyn, aj, nie tutaj. Magazyn i Science Lab. Chociaż mi to na razie nie potrzebne Science Lab, nie? A magazynu to magazyn 5. No, 5, jak to jeszcze długa droga do tego, więc na razie nie będę budował. Ale przydałby się jakieś przyspieszenie tej gry, rozgrywki. Jakąś kartą czy coś. Ale można powiedzieć, że dzięki panu Rączce mogę jak to nie bać się o elektryczność. Bo dzięki niemu nie trzeba klikać na to. Więc elektryczność mam pod kontroloru. Patrz, już mój język się plącze. Kontroloru. Dobra. Nieważne. Przy tym jak to w Androidzie dzięki ten Handy Mr. Handy wędrował, można powiedzieć, po naszej krypcie, a teraz to zrobili tak, że po jednym pasie. Co robi, można powiedzieć, że szkoda. Tylko szkoda. Na razie nic ciekawego. A, miałem sprawdzić, kiedy on wydorośle, gdzieś pewnie za godzinę będzie już dużym. Będą duzi. Ty jesteś tak. Charyzma jest dużo. Ale mi zbyt charyzma niepotrzebna.
Kurczę. Ty jesteś... A, tak, dlatego, bo jesteś od charyzmy. Zaraz, a ktoś, jakiś facet jest tu od wodociągów? Ty jesteś 3. Ty masz... A, ty masz też 3. Okej. Jakby tak... Chociaż nie, bo trochę się cykam, jak tu ten wsadzać kogoś tutaj, jak tu by mi zniszczono by. Chociaż ciekawi mnie nasz ten ma... Ma tak. Też ma dupno takie. O, ma. Dobra, jest złom. Ma. Chciałem zobaczyć. O, dobra, już mamy zadanie zrobione z tamtego. Tak, chciałbym zobaczyć. Kurczę. Nie da się mi nic zrobić, no. To tak. Szczęście i tu masz ten, ale taki... A jesteście zbytnio do D. Ale tak by się przydało tak najbardziej to tak ciebie bym jak to wysłał do łóżka z kimś. Czyli tak to i może z siłą albo z intelektem. Chociaż... Nie, to raczej z charyzmą bym fajnie, żeby ona szybciej urodziła, to by... Charyzma, zaraz. Charyzma to bardziej by się przydało do poszukiwacza i szczęście. Może siła i ten? Sam nie wiem już. <clears throat> Ile można tutaj tych zapakować? 18, czyli masz jeszcze dwóch.
No nic, jeszcze zobaczymy, co tam u nich. Na razie tylko zdobywają doświadczenie. Nic poza tym. No nic. Ile czasu leci? No to chyba będziemy na razie kończyć i zacznę nagrywać następny odcinek gdzieś za powiedzmy 2 godziny, żeby troszeczkę coś zmieniło się. Więc dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, to wiecie co robić. Jeszcze raz dziękuję i trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Cześć.